Zapach prania suszonego na świeżym powietrzu? Teraz to prostsze dzięki innowacyjnym płynom Lenor. Wypróbuj Lenor Fresh Air Effect, by pranie pachniało w domu tak, jakby suszyło się na zewnątrz. Lenor, teraz dostępny w dwóch nowych zapachach. Odkryj najlepszy efekt świeżości Lenor.
Jaka jest idealna kawa? Z Philips Latte Go dla każdego inna. Ale zawsze prosta w przygotowaniu i zawsze ze świeżo zmielonych ziaren. Z aksamitną mleczną pianką lub bez. A dzięki najszybszemu w czyszczeniu systemowi mlecznemu Latte Go masz więcej czasu na swoje przyjemności. Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
Na co tak czekasz, synu? Żel pod prysznic Old Spice, by zacząć świeżo i sztyft, by pachnieć świeżo. Jesteś już gotowy. Dajesz, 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 dajesz. Kontrola zapachu. Świeży i fantastyczny. A jak twój zapach?
Tak działa internet T-Mobile.
Mamo, widziałaś babcię?
Internet sprawdzała. Gdzie jesteś? Wyszłam zrobić relację na żywo. Imprezę rozkręcić! Polecieć szybkością niespotykaną! I jeszcze temu panu z T-Mobile pomacham.
Uuu, będzie szybka randka.
Przecież nie będę przykuta do komputera.
Dołącz do naszej sieci. To proste. Testuj internet T-Mobile w domu i w smartfonie. Działa tak, że go nie oddasz.
Na internet mam i go nie oddam.
Ty jesteś najbardziej.
Działamy. T-Mobile.
Po spuszczeniu wody zapachy osiadają na każdej miękkiej powierzchni, więc długo je czujesz. Naciśnij mocno, by Ambipur zaczął działać bez prądu czy baterii. Ambipur do łazienek zwalcza brzydkie zapachy w powietrzu i pomaga zapobiegać ich osiadaniu na miękkich powierzchniach nawet przez pięćdziesiąt dni. Ambipur, oddychaj z radością i skorzystaj z oferty.
Cif, ekspert odtłuszczania i usuwania kamienia, przedstawia swoją najlepszą formułę czyszczącą, która bezpiecznie usuwa sto procent tłuszczu i sto procent kamienia oraz inne zabrudzenia. Żebyś mógł brudzić i czyścić i znów brudzić i czyścić. Technologia Clean Boost, oparta na składnikach czyszczących pochodzenia naturalnego, nie pozostawia brudu, osadów ani drażniących zapachów. Cif zostawia tylko czystość.
Odkryj zapach Axe Epic Fresh.
Wszystko staje się możliwe, kiedy pachniesz przyciągająco. Przyciągaj zapachem i odkryj efekt Axe.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzień dobry, pan pierwszy raz u nas?
Że mój debiut? Nie. Mam już w domu internet Play.
Idealnie. Teraz do tego proponuję dwa abonamenty pięć G w cenie jednego.
Dwa abonamenty w cenie jednego. To już wiem, dla kogo będzie drugi. A mówili, że debiutować można tylko raz.
W domu i poza domem Play jest zawsze przy tobie. Dokup dwa abonamenty w cenie jednego i korzystaj z nowoczesnej sieci pięć G. Do oferty dobierz też Samsung Galaxy A trzydzieści cztery pięć G w supercenie, bo w Play płacisz mniej. Play.
Odkurzacz bezprzewodowy Dyson V piętnaście zapewnia dokładne sprzątanie sierści. Skutecznie usuwa włosy z materacy, podłóg i dywanów bez plątania, a wiązka światła sprawia, że kurz staje się widoczny. Rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne. Kup teraz i testuj trzydzieści dni.
Kiedy jesteś modelką, często musisz nosić niewygodne buty. Ale które najszybciej zakładam? Nowe hands-free Skechers Slip-ins. Możesz założyć Skechers Slip-ins nawet jak siedzisz. Nawet z pełnymi rękami. Skechers Slip-ins są takie proste w użyciu, że już nigdy nie trzeba założyć innych butów. Nie musisz już używać rąk podczas zakładania butów dzięki nowym Skechers Slip-ins.